Cieszę się, że zagraliśmy dobre zawody. W środę graliśmy nad Wiślanem. Też graliśmy dobre zawody. Niestety nie wygraliśmy dzisiaj. E, strzeliliśmy bramki. Z przebiegu meczu mogę być zadowolony z gry. E, dobrze zagęściliśmy środek pola. E, dobrze funkcjonowały nasze, nasze skrzydła. E, dobrze e, zagrała defensywa. E, jedyne, o co mogę mieć pretensje do zawodników, to że mogliśmy strzelić tą bramkę jeszcze szybciej, bo mieliśmy ku temu sytuację, wtedy, wtedy grałoby się może łatwiej. Dalej zostajemy w grze o awans, bardzo się cieszę, za tydzień mamy święto piłki nożnej, przyjeżdża do nas Rybnik i już się nie możemy doczekać na ten mecz.
Gratuluję przede wszystkim trenerowi, zawodnikom, klubowi zwycięstwa trzech punktów. Strasznie podoba mi się ta drużyna, ponieważ widziałem tą drużynę, jaką karierę zrobiła w Pucharze Polski. Jest to zespół naprawdę poukładany. Jest to zespół nieprzypadkowo złożony, nieprzypadkowo tak daleko doszli w rozgrywkach Pucharu Polski. Pokazali to dzisiaj na boisku. Swoją mądrość, zespołowość, mądrość taktyczną, no i duże umiejętności. Chciałoby się, żeby na tym poziomie każda drużyna drugoligowa tak była poukładana. Ja pierwszą drużynę widziałem w drugiej lidze tak poukładaną. Jest to cenne, jeśli chodzi o działaczy, trenera przede wszystkim, bo to jego praca, no i zawodników. Nie tylko pod względem techniczno-taktycznym, świetnie prezentujący się zespół, ale pod względem przygotowania fizycznego, pod względem mądrości, fajni zawodnicy. Nie wiem, ale w pierwszej lidze ja nie widzę takiego zespołu. Chciałbym, żeby awansowali rzeczywiście, bo warci są tego. Co do naszego zespołu, ogólnie można być zadowolony z jakości gry. Nie wiem, czy panowie wiedzą, ale czterem zawodnikom podziękowałem w minionym tygodniu za to, że nie byłem zadowolony z ich postawy. Za to uważam, że niegodni byli siedzieć w tej szatni i prezentować barw klubu Siarka Tarnobrzeg. Prawdopodobnie po tym meczu dwóm jeszcze zawodnikom podziękuję. Ale nie tym, którzy dużo wysiłku włożyli w ten mecz, tylko tym, którzy jeden grał drugie czterdzieści pięć minut, co moja wina, że go puściłem, bo w ostatnim meczu nie zasługiwał nawet na te czterdzieści pięć minut, a drugi, który grał też różnie, już jest chyba drugi rok w, tej, w tym klubie.
Postawię na zawodników przede wszystkim chcących, bo cenię tych zawodników, którzy w ostatnich meczach, w tym meczu ciągną tą drużynę. I jeśli, jeśli na tych zawodników oprzemy przyszłą tą drużynę i przyjdą zawodnicy rzeczywiście z dużym charakterem, z dużymi chęciami, można rzeczywiście stworzyć dobry zespół. Ale te mecze, które ja siedziałem na ławce jako trener i poznałem tych zawodników, jest to czwarty tydzień mojej pracy, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby na tych zawodnikach można dalej opierać grę i dalej pracować z tymi zawodnikami. Musimy w Tarnobrzegu stworzyć mocny zespół i żeby zespół, który przez dziewięćdziesiąt minut będzie grał w piłkę, będzie zostawiał zdrowie i będą kibice przychodzić, bo zobaczcie, co się dzieje, na trybunach są pustki. Nie dziwię się. Ale w dzisiejszym meczu pokazali ci zawodnicy, którzy w ostatnim meczu ciągną tą grę, że warto inwestować w tych zawodników i warto opierać ten zespół na tych zawodnikach, bo na kimś trzeba oprzeć. Dziękuję.